Bardzo serdecznie, z tej strony Monster V C dwa i dzisiaj pogramy sobie w może w tą grę. Spróbujemy w tą grę. Ale zanim w tą grę pogramy sobie, to zostawcie łapeczkę w górę i dzwoneczek, żeby sobie, żeby, so, żeby ten dzwoneczek się poruszał i su, subskrypcję, żeby ten y, czerwony guzik był, stał się szary. Jeśli tego nie robicie, to, z, to, to was nic nie kosztuje, ale dla mnie to dużo, bardzo dużo. Jeśli was, y, jeśli tego nie robicie, to możecie zostawić subskrypcję, żebyście byli na bieżąco z moimi filmami, bo lecimy po najwyższą, jak będzie y, jak największa liczba subskrypcji, to coś y, zrobię na kanale może. Więc lecimy. I kto... I wpadajcie na Monster, yy, na Monsterek, yy, Monsterek, wpadajcie na Monsterek V C dwa, Monsterek sto dwa i wpadajcie na Mikołaj Prus, bo oni nie mają, yy, mają mało subskrypcji. Jak zostawicie subskrypcję, to będziecie, będzie git. Ja już mam ósmą rangę, bo grałem już w to. No i dlatego mam ósmą rangę. Mam ósmą rangę. To jest gra o strzelance, że strzelasz zombie. No. Zostawcie subika, żeby być ze mną, z moimi filmami na bieżąco. Przyciszymy sobie, żeby nie było żadnych zakłóceń czy coś. Jeśli jesteście ze mną, to no, to bardzo dziękuję. Ajajaj, ile tutaj jest tych, kurde ten. Ajajaj. Ciężko będzie teraz. Ajajaj. Ale wygramy to, spokojnie. Jak nie wygramy, to jakoś wygramy.
I czytajcie też dużo yy, czasami opis, bo są fajne, fajne te. I czytajcie dużo opis, polecam czytać opis. No. I zostawcie tego subika, bo będę na bardzo dużo, dużą liczbę subów. Będę może Piccolo odstawiał, albo zrobię taki kolejny odcinek, jak będzie dużo subów, to zrobię fajny odcineczek z bazy na przykład, albo z mojego, no po prostu będę więcej odcinków nagrywał, albo kupię Piccolo i będzie zabawa. Dobra. Podejrzewam, że to wygramy. Podejrzewam, że to wygramy. Tu jakby co to ten y, pomocnik pi- jeden to jest mój y, ten, to jest mój pomocnik. Nie, że ktoś dołączył, tylko to jest mój pomocnik. No, dobra, lecimy. Chcę y, zrobić taki kon... Chcę mieć wie- dużo subów, bo no. Chcę mieć dużo subów po prostu na moim kanale. Jeśli będzie dużo subów, to będzie mój się kanał rozwijał. A ja chcę mieć szybko rozwijający kanał. I pamię- pamiętajcie na Monster sto dwa, jak zostawicie tam tak trzy cztery subi, suba, jak zostawicie tam suba, to będę wdzięczny. Ja chyba wygram, bo ja mam, y, kupiłem sobie broń. I chyba wygram. Teraz właśnie y, z tymi odcineczkami nagrywanie na nagrywanie na YouTube to będzie ciężko, bo czasami nie mam r- y, tego czasu, bo teraz y, zaczęła się szkoła i nie mam tak za bardzo czasu. Ale jakoś ym, postaram się, jakoś postaram się ten, jakoś postaram się nagrywać te od- odcinki dla was. I chyba um... No, przegraliśmy. Wiedziałem. Wiedziałem, że przegramy.
Wiedziałem. Dobra, lecimy kolejną rundę. No. O, to będzie ciężko. Tu chyba nie wygram sam. Dobra, chyba wygram. A jak nie wygram, to chuj. Najwyżej nie wygram. Ale postaram się wygrać. Powiedzcie, kobietki, jak ogląda jakaś mnie, jak obserwuję, obserwuję, obserwują mnie jakieś kobietki, to powiedzcie, kobietki, jak tam wasz dzień minął. Jak tam wasz, jak tam wasze święto minęło. Ajajaj, wiedziałem, że przegram. Ale i tak dobrze jest. Pamiętajcie o subiku i łapeczki w górę, bo jeśli będzie dużo subskrypcji, to zrobię. Lecimy po jak największą y, liczbę subskrypcji. Nie krępujcie się, zostawcie subika. Dobra, lecimy następny raz. Europa. Tutaj, tutaj. Jak wygramy, to to będzie git. Ajajaj.
Ajajaj. Chyba po... muszę to wygrać. Powoli, powoli muszę to wygrać. Muszę się postarać to wygrać. A jeśli to wygram, to będę szczęśliwy. Bo muszę to wygrać, muszę to wygrać. Jeśli dacie subika, każdy subik to liczy się więcej odcinków. Każda łapeczka w górę to każde, każdy, każda minuta nagrywania odcinków. A każdy dzwoneczek to każde powiadomienie o moich filmach. Będą nowe filmy, więc bym radził zasubskrybować, bo będą może jakieś nowe gry, pościągam sobie i włożę na YouTube. Ajajajajaj. Już mnie zabijają. Ajajaj. Dobra, jeśli wam się podobał ten, yy, jeśli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie łapeczkę w górę i subika, bo będzie takich więcej odcineczków. Może jakieś gry pościągam i wrzucę na YouTube. I pamiętajcie o łapeczce w górę, subika. Zostawcie subika, bo yy, lecę po jak najwyższą yy, rangę subskrypcji, subskrybentów i dzwoneczka. I pamiętajcie o Mikołaju Prucu i Monster sto dwa. Żeby was nic nie ominęło, to zostawcie subika. I to by było na tyle w tym odcineczku pięknym.
Pięknym jak na przykład tysiąc subskrypcji. Pamiętajcie, że jak z- ten dacie subika, to będziecie po, spoko ziomeczki, spoko fanowie. Więc dobijajmy, żeby było więcej fanów, żebyśmy, żebyśmy taką ekipę zgra, zgrali ziomeczki Monsterka. Ziomeczki Monsterka V C dwa. Więc ten kto, ten, kto mnie lubi, ten, kto lubi mój kanał, niech da subika. A ten, kto bardzo lubi moje y, filmiki, bo są jakieś, wiem, debilowate, niedobre, ale możesz zostawić łapeczkę w górę. Nie krępuj się. To ci nic nie kosztuje, a dla mnie dużo, bo <sighs> no, może kiedyś coś fajnego będę robił, może jakieś blogi, coś, więc radzę zostawić subika. Jeśli tego nie robisz, zostaw subika. Bo lecimy po jak największą liczbę subskrybentów, bo jak będzie największa liczba subskrybentów, to będę robił imprezy na moim kanale. Na przykład będę pił piccolo, będę wariował, będę pokazywał twarz, będę grał y, w gry z kamerką, będę grał, y, nie wiem, różne, różne imprezy będę konkursował. Więc to by było na tyle w tym odcineczku. Jesteście bardzo fajni. Dziękuję, że jesteście ze mną. Jeszcze taki, tak dużo widzów nie miałem, bo zawsze to miałem bardzo mało subskrypcji albo bardzo miało mało wyświetleń, ale dziękuję, że jesteście ze mną i pamiętajcie o łapeczkach w górę. Więc